Cześć! Masakra, dramat, Armagedon. Tak można nazwać dzisiejszy odcinek i można podpiąć do filmu Grinch Świąt nie będzie. Mój się będzie nazywał Arena Commodorowców, wideo z gry nie będzie. Niestety, bardzo Was przepraszam, ale zdarzają się takie przypadki. Ja w jakiś sposób, nie wiem, zakręcony byłem i usunąłem zapisaną na dysku moją rozgrywkę z Eagle Empire. Niestety nie zapisałem tego w odpowiednie miejsce, tylko trzymałem wideo i z pośpiechu, czyszcząc poprzednie filmy, wszystko pousuwałem hurtowo, opróżniłem kosz. No i niestety wszystko straciłem. Próbowałem odzyskać ten plik, bo znałem nazwę dokładną. Przez jakieś recovery 5 czy 6 sztuk darmówek przetestowałem, ale niestety wiecie, jak to działa. Jeżeli mielibyśmy jakiś pełny program, to może by się udało coś odzyskać. Trudno. Jedynym moim śladem, ile punktów zdobyłem, myślę, że będzie dobrze widać. 22 325 to jest ten screenshot, który właśnie wysłałem chłopakom z Retro Gulasza, czyli Waflowi i Lemonowi oraz Szpuncie. A niestety nie jestem w stanie nagrać ponownie rozgrywki z tej gry, z tego względu, że oddałem SD Boxa właścicielowi, dzięki Sajdor za pożyczenie. I nie mam własnego. Oczywiście myślę nad zakupem, ale to w późniejszym czasie. Na razie sobie odpuszczam, a patrząc na to, że to jest ostatni odcinek Areny Commodorowców pierwszego sezonu, to myślę, że mi wybaczycie. Kończąc ten dramat <laughs> i to podsumowanie, zapraszam jutro na rozgrywkę do Retro Gulaszy. Będziecie mieć link do ich kanału oraz do Szpunty pod filmem, pod tym vlogiem. I oczywiście zapraszam Was już rano w niedzielę. Przygotuję odpowiednią prezentację fajnego tytułu zręcznościowo-przygodowego z niszowych gier amigowych. Także żegnam się z Wami. Do zobaczenia w niedzielę. I co? I Amiga Rules!